Witajcie moi drodzy na Agrougorach 2021, 19 maja. I co? Sezon się zaczął. Coś tam podziałane, coś tam rośnie, coś ciągle czekam. I no zapraszam na to, co się tutaj wydarzyło. Więc co? Maj, koniec kwietnia i początek maja deszczowo i zimno. Sezon się zaczął późno, ale dzięki temu napełnione mam zbiorniki. Ten nowy zbiornik już widzicie jest praktycznie w 3/4 pełen. On był pełen już raz, ale zlałem wodę, żeby wypłukać to, co w nim zostało. Zbiornik pod Blue, więc nie powinien być tam jakiś masakrycznie brudny. Zlałem i teraz już się leje woda, która już tutaj będzie stała. No co zrobić? Pomidory wsadzone i rosną. W szklarni tutaj w jednej mam wsadzone pomidory w wiadrach pociętych kwiatach z ziemi. Już Wam pokazuję. I muszę powiedzieć, że tą mieszankę ziemi, którą przygotowałem, spowodowało to, że rosną jak wściekłe. Zobaczcie, tak wyglądają moje pomidorki. One w tej chwili mają 20-40 cm. Tutaj już jednego musiałem podwiązać, bo zaczął oklapywać. No i tam dalej też są. Te pomidory są już tutaj postawione docelowo. Myślę, że ewentualnie jak będę musiał zrezygnować z tej szklarni, to po prostu wyciągnę kubły i zabiorę na działkę, ale póki co stoją. Pomidory są poprzeplatane papryką. Ta papryka też pójdzie na zewnątrz. Znalazłem dla niej takie fajne, spokojne i zaciszne miejsce, więc ona sobie tam powinna spokojnie rosnąć. No i są tutaj też w wiadrach kalafiory. Kalafiory wyglądają, już pokazuję, w ten sposób. W tej chwili mam wsadzone 4. Także jak tutaj zobaczycie, to niezły, niezły gąszcz, ale całkiem nieźle ze sobą współpracują. Z tego co wiem, kalafiory lubią się z pomidorami, więc jak długo nie będą sobie przeszkadzać z tymi liśćmi i z tym rozwojem, to będę je trzymał w szklarni, bo wiadomo, że lepsze efekty tego wszystkiego będą. Tutaj tam mam jeszcze jakieś rozsady swoje, jakieś sałaty. Tutaj czeka szparag na cieplejsze dni, żeby go wsadzić do ziemi. Mam już przygotowane miejsce. Tutaj jakaś sałata, tutaj cukinia i fasola, którą tutaj wsadziłem. Tam jakaś fasolka szparagowa. No i to wszystko czeka na cieplejsze dni. Tak. Wystawiłem, miałem tutaj rzodkiewkę w doniczkach posianą. Ona urosła tak. Musiałem ją wystawić, dlatego że poszła w liście. Część z nich tutaj widać, kulki się robią. Tutaj już powyrywałem takie co większe kulki, ale po prostu w szklarni było za gorąco. Za gorąco i zaczęła ostro iść w liście.
Pewnie ktoś już widział wcześniej, zrobiłem pesto z tych liści rzodkiewki, żeby spróbować. Powiem wam, nie moje klimaty. No nie jest to, może to i zdrowe, ale jeżeli chodzi o to, o walory smakowe, no to chyba wolę jednak guacamole z awokado niż pesto z liści. Mimo że dałem i dużo czosnku, i orzechy, i prażony słonecznik, sól, pieprz, to średniawo to smakuje. Jak ktoś lubi, no to proszę bardzo, jedźcie, ale dla mnie to pesto to nie, pesto z liści rzodkiewek to nie mój klimat. No, dobra. Truskawki kwitną. Truskawki kwitną, chrzan idzie. Tutaj mam wsadzone buraki. One tak zadziwiająco słabo mi powschodziły, więc będę musiał je prawdopodobnie dosiać. Nie wiem czemu. W tej grządce w tamtym roku miałem rzodkiewkę i tutaj ta rzodkiewka rosła przez cały sezon jak głupia. Wyciągałem dojrzałą i siałem następną i to wszystko tutaj, kurczę, pracowało jak w fabryce Daimlera. No ale w tym roku zrobiłem płodozmian, wsadziłem tutaj buraki i te buraki tak cienko, mimo że na jesieni był wrzucony obornik i przykryte kompostem, także nie wiem, może jakiś niewypał, może co, te nasiona padnięte, nie wiem. Cebula rośnie, jakiś tam szczypiorek sobie rwę. Tutaj przygotowałem rzodkiewki i widzicie, wschodzą. Wschodzą ładnie. W międzyczasie powsadzałem swoje selery. Tutaj one są tutaj pochowane przed ptakami, żeby ich nie wydziobały. Ta grządka czeka na swoją kolej. Tutaj wsadziłem ogórki. Tutaj wsadziłem ogórki, 3 rzędy, tak jak widać. Odsłonięta jest ta skoszona trawa, wsadzone ogórki. Jeden ogórek mi wszedł w szklarni, no to go wsadziłem tutaj z całej doniczki, ale widzę, że ostatniej nocy coś mi go tutaj podżarło. Nie wiem, co to jest. Ślimak, czy jeszcze jakieś inne badziewie. W każdym razie coś go zjadło. No zobaczymy. Póki co rośnie. No. O. Malinki idą. Malinki idą i rabarbar. Rabarbar już był cięty 2 razy. Także rabarbar robi swoją robotę, spełnia zadanie i jest z niego tam jakiś pożytek. Szparagi, no szparagi tak jak widać, późno się zaczęły i strasznie pokrzywione wychodzą. Wydaje mi się, że to ciągle jest kwestia złej pogody, bo one tutaj były nawiezione, podsypane były kurzym obornikiem, więc one powinny jedzenie mieć. Ale No ale jak widać, powinny iść prosto do nieba, a się krzywią, zakrzywiają się w jakieś takie laski dziwne, więc nic. Czyszczę tutaj, czyszczę to regularnie ze skrzypu, żeby tutaj przygotować to miejsce pod nowe te moje sadzonki szparagów. No i za każdym razem ten skrzyp coraz słabszy, także cieszę się, że to w jakiś tam sposób działa. Ok. Następna szklarnia, 17 pomidorów tu jest wsadzonych w zygzaku. To jest szklarnia 2 na 2, 4 metry kwadratowe, więc myślę, że nie powinno im być tutaj za gęsto. One są wsadzone do ziemi, tutaj włożyłem je w te cylindry, dlatego że jak one będą rosły, to im jeszcze podsypię trochę kompostu, żeby mogły się też dobrze ukorzenić, dlatego że tak jak kiedyś wspominałem, ta szklarnia jest odizolowana workami na głębokości chyba 50 cm od zewnętrznej gleby, żeby nie penetrował mi ani perz, ani powój. No i dlatego staram się jak gdyby nadbudować im tą przestrzeń do rozwoju korzeni jak najbardziej. Podobnie jest tutaj w tej szklarni. Tutaj ciągle jakaś masakra. Pomidory już też wszystkie wsadzone. 2, 4, 6, 8, 9, 9, 18 tutaj będzie pomidorów. Tam, gdzie jest ten namiocik, to go zlikwiduję i tam sobie wsadzę, nie wiem, jakieś inne rośliny. Oberżynę dostałem od sąsiadki, więc z tego co słyszałem, ona potrzebuje ciepła i dużo miejsca, więc prawdopodobnie pójdzie tam do tej gleby pod koniec szklarni. Tutaj co, czyszczę kolejną grządkę z rzodkiewek. Już tutaj niewiele zostało. Tutaj jakaś pietruszka sobie wschodzi, tam po drugiej stronie por. Także rośnie w miarę ładnie. Co tutaj dalej? Ostatnio marchewkę posiałem, fasolkę szparagową. Tutaj w tych moich doniczkach jest fasolka szparagowa i w środku siedzi seler. Ja wyczytałem, że one się lubią, także nie zmieścił mi się cały seler do grządki, więc go sobie tutaj jak rozplanowałem, że tutaj go wkładam gdzieś tam. Tutaj ta grządka pusta, następna ma tylko cebulę na razie. Tutaj wsadzona jest kapusta i też przepleciona z selerem. No i sobie rosną. Czekam na siatkę, na gęstą siatkę, którą kupiłem na Amazonie i się okazało, że idzie z Chin, więc powinna być albo w tym tygodniu, albo w następnym. I tą siatkę przeciwko ptakom zamienię na siatkę przeciwko robactwu, żeby mi tej kapusty nic tutaj nie zeżarło.
Miejmy nadzieję, że będę miał lepsze efekty niż w zeszłym roku. Moje beczki tutaj, ta sekcja ciągle czeka, nie mogę się zebrać, żeby je tutaj uporządkować. To jest chyba największa bardacha tutaj na mojej działce, którą trzeba zrobić, ale no nie wiem, może się zbiorę jutro albo pojutrze i zrobię im tutaj ramę i ładnie je ustawię. Nie wiem, zobaczymy. Oto moje ziemniaki, ładnie wschodzą. Tutaj jest jedna grządka z ziemniakami, a tutaj jest druga. Ta jest wyściółkowana, jak widzicie, słomą. No i też wychodzą te ziemniaki spod słomy. Tak, czosnek rośnie. Tutaj w tej skrzyni jest marchewka, no ja nie będę odsłaniał, bo tu chyba każdy wie, jak wygląda marchewka. Bób też zaskakująco dobrze rośnie. I nie wiązałem z nim dużej nadziei, ale kurde idzie. Też będę musiał to siatką osłonić, bo niedługo się pojawią muchy, które zaczną tam je penetrować, gryźć i zjadać, także będę musiał to zabezpieczyć. Tutaj na tym kompoście, to w zasadzie to jest moja sterta zrębkowa, ale przygotowałem sobie dwa stanowiska na, jak one się nazywają? Kurczę, na cukinię. To jest na cukinię, także one sobie tutaj będą się rozkładać w tej skrzyni. I co? No i tak to wygląda. Groszek. Tutaj jest pusta, nie wiem, co tutaj wsadzę. Tutaj fasola, już tutaj część jest wsadzona z rozsad, a część ziarenka wrzucone. Tak, także sobie rośnie. A tutaj ta cała grządka jest przygotowana na dynię. Tu jest dynia. Stwierdziłem, że i tak ta dynia potrzebuje kilku metrów, więc nie mam czym zapełnić w tym roku tej grządki, więc będę tutaj wrzucał skoszoną trawę. No i ta dynia będzie sobie tutaj rosła. Tam jakiś koło niej ziemniak wychodzi, więc zobaczymy, czy on wyrośnie, coś da, czy nie da. Moje kwiatki, część zeżarta przez ślimaki, część tutaj sobie rośnie. Mam nadzieję, że jakoś tam zaczną, że coś tam zakwitnie. Tutaj planuję wsadzić słonecznik. Słonecznik, który też tam z rozsady gdzieś tam od kogoś dostanę. Już mam obiecany, więc nie skupiam się nad tym, żeby nad swoim swój siać i czekać. Więc tak samo z kukurydzą. O, prawdopodobnie tutaj wsadzę kukurydzę w tą pustą grządkę. O, i to by było na tyle z tej mojej uprawy. Pogoda ciągle kiepska. W nocy już jest co prawda po 10-11 stopni, no ale wiecie, to już jest kurde druga połowa maja i pogoda jest nieprzewidywalna, naprawdę nie wiem, jak ten sezon będzie wyglądał. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze, chociaż trochę plonów człowiekowi uda się uzbierać. No także co, tyle ode mnie. Życzę Wam sukcesów w hodowlach i co, i trzymajcie się, tak? Do następnego razu. Pa.